Cześć i czołem, witam bardzo serdecznie. E, kilka rzeczy dzisiaj do omówienia na moim tradycyjnym monologu piłkarskim. E, kilka rzeczy się już dzisiaj wydarzyło, między innymi e, warszawska Polonia zdobywa Elbląg, co daje jej e, kolejne punkty do, do tego, by próbować awansować i mam nadzieję awansować do pierwszej ligi. E, warszawska Polonia razem z K K, K K S Kalisz ma dwadzieścia osiem punktów i ex aequo zajmują e, drugie miejsce. To znaczy formalnie drugie miejsce aktualnie zajmuje K K S Kalisz, który dziś pokonał e, pięć jeden, e, jejku kogo? Rodunię Stężyca. Polonia wygrywa po, po bramkach Piątka i Mikołajewskiego w Elblągu dwa do zera i ma tyle samo punktów, dwadzieścia osiem. E, słuchajcie, z ciekawostek jest taka, że dopiero co zaczął się mecz Motoru Lublin z Kotwicą Kołobrzeg. Motor chyba w drugiej minucie prowadzi jeden do zera. E, spora jak na razie niespodzianka, ale, ale to jeszcze troszeczkę spotkania przed nami. E, jeśli chodzi o Polonię, to ogromny skalp, e, kolejny zresztą e, w trener, ekipy trenera Smalca, drużyny, która, tak jak wcześniej mówiłem, typowałem ją na szóste, ósme miejsce w tym sezonie, bardziej próbować awans w przyszłym. Jednak okazuje się, że można i robią to no super i są na najlepszej drodze do tego, by awansować w przyszłym sezonie do pierwszej ligi. No tutaj się nie da, nie da odkryć prawdy. E, miałem jeszcze, miał jeszcze jeden mecz w Warszawie dzisiaj miejsce. Mianowicie Ursus Warszawa dzisiaj podejmował Legionowie, e, notabene z Legionowa. E, niestety porażka jeden do trzech e, tylko potwierdza, że ta ekipa w tym sezonie raczej będzie e, ta ekipa raczej w tym sezonie będzie walczyć o utrzymanie w trzeciej lidze i miejmy nadzieję, że to się wydaje, bo traktory, tak jak, tak jak popularnie mówi się na Ursus, e, w tej chwili zajmuje miejsce czternaste w trzeciej lidze i no i osobiście tylko mam nadzieję, że nie spadną, bo jak już znajdą się w czeluściach tej czwartej ligi, to podobnie jak Okęcie Warszawa mogą już długo, długo nie powstać. Dobra, jeszcze jedna taka fajna ciekawostka. Dzisiaj miał mecz miejsce w, w Dębicy. Wisłoka Dębica dziś pokonuje trzy do jednego Wieczystą Kraków w trzeciej lidze tej krakowskiej, co jest też sporą niespodzianką, bo Wieczysta właściwie to wszystkie mecze powinna tak naprawdę nagminnie seryjnie po pięć zero wygrywać. A okazuje się, że trzecia liga już nie jest wcale taka łatwa jak czwarta. E, pokazuje ta liga, że drużyna, e, kurczę, przepraszam was bardzo, ale nie pamiętam, kto jest trenerem w tej chwili Wieczystej po tym jak odszedł Smuda. To znaczy wiem, że jest ktoś inny niż Smuda, ale zapomniałem totalnie nazwiska.
Niemniej, niemniej mecz przegrali, e, co nie zmienia faktu, że dalej tracą niewiele, chyba cztery czy trzy punkty tylko do lidera. A właśnie, w ogóle ciekawostką, że liderem trzeciej ligi, już, już mówię, momencik, jest, momencik, momencik, jest Wisłoka Nybica trzy jeden Wieczysta Kraków. A, tabe, a liderem tej jest ekipa z L K S Łagowa. Także będą mieli się o co bić. W każdym razie obie ekipy mają po dwanaście spotkań rozegranych, dwadzieścia siedem punktów L K S Łagów, dwadzieścia cztery Klub Sportowy Wieczysta. Kilka słów jeszcze o dzisiejszym meczu, który się odbył w Gdańsku. Słuchajcie, Lechia Gdańsk dzisiaj podejmowała Raków Częstochowa. Raków Częstochowa przez wielu fachowców z różnych źródeł, kanałów, wiadomo, typowana na mistrza Polski. Gra po prostu tak fantastycznie, jak najfantastycznie może być na świr. Naoliwiona maszyna. Kolejne zwycięstwo, trzy zero przejechali się w Gdańsku niemiłosiernie. Chyba w sześćdziesiątej minucie, już później nie sprawdzałem, statystyki mniej więcej wyglądały tak, że posiadanie piłki było po pięćdziesiąt procent. Niemniej e, chyba było osiem strzałów celnych drużyny z, z Częstochowy, tylko jeden chyba strzał niecelny drużyny z Gdańska. Pogłębiający się kryzys w Lechii. No i ja mam osobiście tylko nadzieję, że ta drużyna nie powtórzy wyczynu krakowskiej Wisły z zeszłego sezonu i nie spadną do pierwszej ligi, bo tak jak zawsze uważałem, może dlatego, że jestem z dużego miasta, niemniej zawsze uważałem, że Ekstraklasa tak naprawdę powinna być dla dużych miast. Ale nie dlatego, że kluby z dużych miast, znaczy nie, może raczej dlatego, że kluby z dużych miast po prostu mają dosyć sporą popularność w tych miastach i e, może przychodzić po prostu na te mecze sporo kibiców. A przykłady niektórych klubów, między innymi Termaliki, pokazują, że spotkania te mają mniej więcej tam zaledwie tysiąc pięćset do dwa tysiące ludzi. Mniej więcej poziom pierwszej, drugiej ligi tak naprawdę. No, nie przystoi Ekstraklasie na tak małą widownię. W każdym razie. W każdym razie, słuchajcie, momencik. Tak, wracając jeszcze do Ursusa. Ursus czternaste miejsce z dziesięcioma punktami, zaledwie dwa punkty przewagi nad Błonianką Błonie. E, Miejku, mam nadzieję, że nie będą z nimi walczyli o utrzymanie. Po dwunastu rozegranych spotkaniach liderem jest Legionowo, dwadzieścia pięć punktów, drugi Świt Nowy Dwór, Mławianka Mława, Pogoń Grodzisk Mazowiecki, Legia dwa z dwudziestoma punktami. Skoro jesteśmy przy Legii, ja osobiście zresztą nigdy nie ukrywałem, że jestem kibicem Legii, aczkolwiek nie jestem kibicem tego aktualnego zarządu Legii, bo to, co ci działacze, łącznie z, łącznie z dyrektorem sportowym, legendą Legii Jackiem Zielińskim, wyrabiają, moim zdaniem jest po prostu haniebne. Tak samo haniebne było ściągnięcie e, trenera ze Szczecina, którego osobiście nie trawię za to, w jaki e, za sposób, w jaki zostawił Pogoń Szczecin w, w tym sezonie, znaczy w poprzednim sezonie na ten sezon. Kosta Runjaić, e, czyli no, generalnie trener to jest koleś, który jest tak naprawdę ojcem dla tych wszystkich piłkarzy, powinien być ojcem, powinien być wzorem, a nie uciekać tam, gdzie więcej mu płacą. Tym bardziej, że Pogoń naprawdę grała fajną piłkę dla oka, zresztą dalej gra. Widać tam było, widać tam było dobrą, dobrą rękę tego trenera do tych zawodników. W Legii tego nie ma. Wczorajsza porażka jeden dwa z Wisłą Płock pokazuje, że Legia aktualnie raczej na mistrza Polski, znaczy nie, inaczej. Legia w tym momencie na mistrza Polski, znaczy Legia w tym momencie mistrzem Polski chyba raczej nie będzie. Przede wszystkim Raków Częstochowa, a dwa zobaczymy jeszcze po pucharach, jak dojdzie do siebie Lech. Gdyż Lech teraz co tydzień właściwie rozgrywa spotkanie Ligi i Konferencji. Teraz będzie spotkanie chyba u siebie z Villarrealem. Przyznam, nie wiem czy w tym tygodniu, czy w przyszłym. Niemniej ci kolesie są na pewno mocno przemęczeni tymi spotkaniami tydzień w tydzień. To znaczy co trzy dni tak naprawdę. W każdym razie, jeśli chodzi o Kostę Runjaicia, faceta po prostu nie trawię za styl, w jaki opuścił Szczecin. I osobiście mam nadzieję, że długo w Legii nie będzie. Mam nadzieję, że będzie jakiś młody polski trener, ktoś, kto poprowadzi tą ekipę do Mistrzostwa Polski. No i mam nadzieję, że z zarządem również pożegnają się też niektórzy ludzie, nazwisk nie chcę mówić, bo chyba są jakieś pozwy za to. Nie jestem w sumie mało dosyć popularny, znaczy w ogóle nie jestem popularny, ale to mam na myśli, że nie chcę za bardzo mówić nazwisk, gdyż nie chcę mieć później problemów oraz skasowanego kanału na YouTubie, na którym sobie lubię ględzić o piłce nożnej na swój własny sposób. A niemniej zresztą Kosta Runjaić chyba zdaje się Niemiec, facet, który mieszka od kilku lat w Polsce i nie nauczył się mówić w naszym języku ani jednego słowa, to też dużo znaczy, jak facet ma duży respekt do naszego kraju i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Chyba wszystko już dzisiaj powiedziałem na to, co się wydarzyło. Brawo Polonia. Przykro, że Ursus przegrywa i pozostaje w walce jedynie o utrzymanie w swojej trzeciej lidze. Miejmy tylko nadzieję, że, że tą ligę utrzymają. Tymczasem z holenderskich rzek, z bardzo przyjemnego spaceru, serdecznie wszystkich pozdrawiam, życzę miłego weekendu i hej, pa pa.